Podinspektor Edyta Bagrowska, oficer prasowy komendanta miejskiego Policji w Jeleniej Górze.
Co na obecną chwilę udało się ustalić?
Jeleniogórscy policjanci zatrzymali 61-letnią mieszkankę powiatu karkonoskiego, która podejrzewana jest o groźby karalne. Dzisiaj około godziny 9:30 oficer dyżurny Policji Jeleniogórskiej został powiadomiony o tym, że 61-letnia kobieta oddała strzał w powietrze, a następnie bronią groziła pracownikom wodociągów, którzy zamierzali na terenie działki, na której ona pomieszkiwała, wykonywać pracę. Mężczyźni o zdarzeniu powiadomili policję. Kobieta zabarykadowała się w przyczepie kempingowej, a następnie nie chciała jej opuścić. Jeleniogórscy policjanci zabezpieczyli miejsce zdarzenia. Na miejsce skierowano policyjnych negocjatorów. Rozmowy z kobietą trwały kilka godzin. Policjantom udało się nakłonić ją do dobrowolnego opuszczenia przyczepy. W tej chwili policjanci szczegółowo wyjaśniają wszystkie okoliczności tego zdarzenia.
Co się z nią stanie?
Kobieta zostanie przekazana pod opiekę lekarzy, a następnie o jej losie zadecyduje prokurator rejonowy w Jeleniej Górze.
Czy ona jest znana policji?
Kobieta jest znana policji.